Jak ja teraz spadnę, mam dwa serduszka.
Nie buduj tego penisa, tylko schodź i buduj, gramy. Słuchaj stamtąd.
Dawaj, zaczynaj, nie, nie. Nie. Dawaj, zaczynaj, szybko, zaczynaj, zaczynaj, już.
Nie.
Dzień dobry, z tej strony GieterName, a nie, to moja stop... <laughs> Nie, to nie mogę tego powiedzieć. To jest zbyt skopane. Dobra, nie, jeszcze raz. Dzień dobry, z tej strony GieterName, a nie stopa.
No,
<laughs> Uwaga, sikam.
Skopane jak stopa.
O mój Boże, nie, nie, dobra.
jak to spada.
Witam was bardzo serdecznie. Z tej strony GieterName i to jest seria, na której będziemy się grać.
Sikam gównem.
Lol.
No, jest ze mną Alek, Anubis, Plamus i Dyziek. No, no i co?
Witajcie.
Wiecie o jaką serię? Taka zwykła seria multiplayer, jako żeby nie grać singla, budzimy się na, po, obok wody albo na studni, no i co, lecimy.
Ale to nie u mnie spację słychać.
Co?
Nic.
Dobra.
Dobrze, nic.
Uwaga, sikam.
Spoko. Ja też chcę.
O mój Boże. Ten tekst był tak skopany, ja go po prostu nie ogarniam.
Moja twarz.
Skopany <laughs> jak noga.
<laughs> Stopa, skopany. <laughs> Dobra.
To też dobre.
<clears throat> Zaczynamy. Zeskakujemy na dół. To co, najpierw znajdźmy sobie jakąś fajną miejscówę.
Już mamy? Ale to już nagrywasz? Lol.
Ta, ta, ta.
Dobra, to też. O! Dobra.
O, tu jest jakaś fajna wioska.
Ale ta wioska nie jest fajna.
Nie chcę mi się wyjaśnić, co to jest.
Ta, tam w środku jest Katyń. A w sumie to nie był dobry żart.
Nie chcę.
Tam w środku jest rzezia.
Tam w, tam w, środ tam w środku mieszka Stanisław...
Pa, myślałem, że to on trzyma, a to jest ludzik.
Stanisław... W ogóle co to za skąd, skąd one się tu wzięły? Um, nie wiem.
Tam mieszka... <laughs> Ja kopia, ten po mnie zbiera, no co za chamstwo.
Stanisław. <laughs> Nie pomogę, pomogę ci.
<laughs> No wypadł mi stąd!
Ja mam jedno tylko, lol.
Ja chcę dom z cegły
Lol.
No kop, kop murzynie.
zrobić po raz pierwszy raz w życiu.
Lol, lol, byku. W ogóle tam co się dzieje.
Gdzie ja jestem? Gdzie jest moja mama?
Ja też chcę. Ej, dajcie.
Ten krzyż to apel do was i do społeczeństwa.
Akel, oddaj łopatę moją. Akel, oddaj łopatę. Wiem, że masz moją łopatę.
No nie bij mnie, no! Bo zaraz trzepnę.
Leży.
A mam swoją łopatę, masz, masz, masz.
No właśnie, mamo.
No nie bij mnie!
Nie do dyzia.
<laughs> Anubis się tam spoufala z tym, <laughs> z humanoidem.
Nie.
Lol. On chce założyć rodzinę, to tak.
<laughs> O
Taki, taki
Zostawcie się sam na sam może,
Boże.
no.
co?
On chce założyć rodzinę, a ty tego nie chcesz.
Taki, ej, no.
Jakie wy jesteście nobi pieprzone love.
Przyjaciel i ja.
Tu, tu jest, tu jest trzcina, a wy tego nie zbieracie. Jakie was nobi pieprzone love love.
E, noc nachodzi, ciemno już, wszyscy chodzą.
No co? Gdzie się zakopujemy?
Tutaj, chodźcie ze mną, chodźcie.
<laughs> Czego zawsze wszyscy myślą, że jak jest noc, trzeba się...
Ej, chodźcie, chodźcie tutaj, chodźcie tutaj, chodźcie tutaj, do mnie, szybko, chodźcie tutaj, chodźcie.
Gdzie? Nom, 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 nom.
Wskakujcie.
Plamus dalej ci glut, <laughs> gil wystaje.
Już nie.
O mój Boże, to było takie lamerskie.
Ale wskakujcie tutaj, to jest fajnie. Chodźcie tutaj.
No nie dzięki, wiesz, ja wolę sobie mieć takie trochę więcej przestrzeni.
O Jezu, to dawaj, dom zbudujemy, mam dużo drewna. Ja zbuduję, chodź. Chodźcie tutaj szybko, bo już potwory lecą.
E, PLamus, nie, nie kucaj.
No. Spoko, zaskucnę.
Nie, to ma być tak, że masz nie kucać. To ma być taka niespodzianka.
Już domek. Robek, domek robię. Robek domie.
<laughs> Dom jak robię.
Robię, Robek domie.
Sorry. Ja mam za mało serduszek, nie bij mnie.
Szybko buduj, budujmy to, szybko. Ty tylko zginiesz.
Dobra, mam drewno.
Przy drzewie, będziemy mieli drzewo jako dach.
No, no nie, mam pół serduszka, ziom, dlaczego ty mnie bijesz?
Lol. E, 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 e.
Ma ktoś żarcie? Ej.
Nie mam. Cheatuj sobie. Wcale nie będziemy cheatować.
Nie ma... W tej serii nie ma cheatowania, bro.
Zabijemy cię i cię tepniemy, a nie, to też cheatowanie.
Czekaj, idę po świnię.
O nie.
No dobra, no typa nie może być, ale bez...
Tu świnia jest.
O nie. Ale tu
Mam
O, jest świnia, no.
ciemno jest, muszę...
świnię.
Ja też, no zabiję.
Mam drugą świnię.
Potrzebuję tylko trochę żarła, żeby...
Jakby ktoś się pytał... Ja też mam żarło, lubię żarło, to jest taka odmiana jedzenia.
No, taka do jedzenia.
Dokładnie.
LOL, taki Yoke Online to był.
Zabiję wszystkie świnie, nie będę rozmawiać.
<laughs> Ja... Lo... Joke online. Kto to jeszcze w ogóle nagrywa z was?
We, we, weźcie, weźcie skopcie, znaczy skopcie, matko. Wykopcie troszeczkę kamienia i zróbcie piecyk, to przepali, to będziemy mieli taki super e, węgiel drzewny.
Pork chop. E, <laughs> dobra, nie musisz takiego wysokiego tego domku robić.
A to taki kozacki, przecież nas jest pięciu.
Skakać.
To gdzie będziemy mieszkać? No tak, pięciu. Nie, cztery.
Akel buduje swój dom. O nie, o łucznik, o, a, zamknij
Chaszczu
Nie!
drzwi, zamknij drzwi.
nagrywasz na przykład... Jezus! Ja nie chcę umierać!
Zamknij drzwi, nie mam czym.
Moje rzeczy, moje
A,
Sorry, sorry, przepraszam,
rzeczy.
co mnie bije?
przepraszam, przepraszam, ja nie chcę umierać!
Mam strzałę. Już cię zgwałciło. Dobra. Ja idę wykopać tylko. Ej no, świetnie.
Ale tak szczerze mówiąc, e, ten... <laughs> Zamknął drzwi.
Zróbcie po prostu. O.
No weźcie połóż tego workbencha, kto go zabrał.
Święki, że go wyrzuci. <laughs> Ej no, spoko.
No i wiedziałem. Dlatego drzwi były zamknięte.
Spoko. Spoko. Tepnijcie mnie, spoko.
<laughs> Ubikacja jest zamknięta.
Drzewo rośnie szybko.
Spoko. Ktoś mnie tepnie, czy muszę sam iść?
Masz kość?
Szkielet na mnie
Dobra, trzeba to
Idzie!
patrzy!
załatwić.
Idzie!
Uważaj!
Tepnijcie mnie ktoś,
Ej!
Creeper!
kurde, bo daleko jestem.
E, Dyziek!
Dobra, mam kość.
Dyziek, coś za tobą idzie.
Państwo!
Ale ja bym się nie
No ty.
No.
przejmował.
Ale spoko. Tylko że ja jestem znowu na...
Mam kość, szybko!
O dobra. O, creeper tu jest znowu!
Sadzę drzewo. Nie, to drzewo nie chce rosnąć.
<laughs> Jak on wyskoczy na... <laughs>
Won.
To drzewo nie chce rosnąć.
A, zabiłem go. Mam, mam wszystko. Oddaj moje rzeczy. Ej, pająk
Gdzie drzewo moje
Nie!
leci, pająk,
siły?
Spider!
odsuń się!
Zbagowany spider!
Oddaj moje rzeczy.
Dzięki, oddałeś mi rzeczy. Oddaj moje rzeczy, kto je podniósł? Gdzie ty, ty podniosłeś chyba.
Dobra, już, zabra... Tak, zaraz ci oddam. Nie, to Dyziek zabrał, Dyziek musi ci dać.
Oko, oko. Idzie, dawaj. O, szkielet, szkielet! Nie! Nie! Nie zrobisz tego.
Boję się.
Dom się niszczy.
Nie! Ten szkielet zrobił jak Chuck Norris!
O, w dupę! Fuck! To jest za trudne, to jest za trudne, to jest za trudne.
<laughs> Nie.
Nie w tą stronę idziemy.
<laughs>
Wytyfy.
Gdzie to jest? A, tam.
Nie w tą stronę.
Alek, jesteś?
Akel, otwórz drzwi. Gdzie masz drzwi?
Aha.
No nie, wszyscy do mnie strzelają.
Tepnij nas.
To tepaj nas.
Nie no, bez typania może, no.
No!
Stepaniem, Stepaniem. E, w ogóle trzeba znaleźć fajny ten, trzeba znaleźć fajny plugin, co pozwala te, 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 to coś tam U S K K. W ogóle co się zna... Nie, moje itemy. PLamus, I hate you.
Moje też. A to moje też. Ej, szkielety, what the fuck?
Zamknij drzwi, zamknij drzwi.
Ej, ja uciekam.
Ci tam mają już dom! Ej, chodź z tego, tego... Boże, dlaczego ja w ogóle non stop o Katyniu gadam?
Akel, czekaj, idę do ciebie. Akel, Akel, Akel. Masz drzwi, masz drzwi, proszę, masz drzwi, masz... Nie masz.
Nie ma drzwi, ale wpieprzaj się tam. O, tu jest światło nawet!
Czekaj.
Skąd on ma pochodnie?
Akel, wchodź.
Alek, skąd ty masz pochodnie?
<laughs> Wypadła komuś.
Szybko, szybko. <laughs> Matko. Ej, Nubis, gdzie ty jesteś?
Kto miał pochodnie?
A patrzcie, co ja mam, patrzcie,
Chaszczu, gdzie ty jesteś?
Ja tutaj, patrzcie, Gieter na górze.
patrzcie.
Gdzie?
No, widzę. O! Nie, szkielet!
Nie.
O, Boże, nie!
<laughs>
Kogo wydać na szach?
A ja nie żyję.
O Boże, ktoś się rozsypał, ja go zabiję! Pomszczę cię!
Dobra, spoko. O, mam mój miecz.
Moje uciłane
Wiedziałem, że masz moje rzeczy.
A!
itemki.
Wiedziałem, że masz moje rzeczy.
Dobra, po nim! O, chłopaki, przeżyłem! O, fajnie. I drzwi przed nos.
Spoko.
<laughs>
Jak to fajnie z tej perspek- z perspektywy było widać fajnie, ty.
Oko, wsadź se w oko, wsadź se w oko, lololo.
E, no,
A, a.
Już do was idę.
odblokuj to.
Dobrze, ja mam, ja mam twoje rzeczy jakby to.
Dziękuję. Alek, ale jak coś, to nie ma cheatowania itemów, okej?
Proszę nie czytuję.
Nie, bo ta pochodnia jest podejrzana.
Nie, ona chyba z dyzia wypadła, czy coś.
Czekaj, czekaj, ja, ja,
Jedna.
<laughs> Dyzio,
czekaj.
Dyzio, widzę ciebie.
wypadłaś.
Zrób, zrobię skrzynkę, czekajcie.
Ja nie miałem pochodni.
Zrobię
Przecież ja wpadłem
<laughs>
skrzynkę, lol.
pod.
E, daj mi siekierę, ja daj mi siekierę jedną, proszę, Akel.
Zrobię skrzynkę, odłożymy tam rzeczy. Już ci daję, czekaj, łap.
Aha, bo ty zrobisz.
Żryj, żryj, masz.
Um, um, um,
Dzięki, am nom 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 nom.
Zrobię
um.
Dzięki, że mi ją zabrałeś.
skrzynkę. Dziękuję, nie ma za co. Masz?
Nie, po kamień.
Łóżcie do skrzynki wasze rzeczy.
Pająk mnie goni.
Łóżcie do skrzynki.
Dobra, ja... Ja,
Wasze rzeczy. Cenne, a ja idę pozabijać potwory.
ja tutaj skopię nasz stary domek.
Idę pozabijać potwory! Skop go, idę pozabijać, będę cię ochraniał od tyłu.
<laughs> Skop go!
Spoko.
A propos stopy na przywitanie.
Gobo!
O, ej, no! Już idę ratować, a nie, tam cię nie ma, spoko.
Nie.
<laughs> On poszedł z odsieczą do Dyzia, a Dyzia już nie ma.
No spoko, zauważyłem za późno. Rób nam piwnicę, Akel. Czy to nie jest Enderman? A nie, to dobra, spoko, to szkielet.
Lol, ale mam ochotę grać w tego Minecrafta.
O lol, ale, ale mnie swędzi noga. A nie, to noga.
<laughs> A nie, to stopa. Głupi jesteś.
A, masz. Ej, skąd się piasek wziął? Wytyfy.
<laughs> What the fuck?
O ja.
Tu, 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 tu był piasek, czy nie?
<laughs> Nie, ale ktoś cię chce...
Zombie gonią hu humanoida.
A, to, to, to ten, to Anubis. Ale tak sekminie skąd tu piasek się wziął.
Skąd ten zombie się tam wziął? Czekaj, idę do ciebie, gdzie on jest?
Zrespił się, lul. <clears throat>
Gdzie on jest? Ja nie mogę do twojego prywatnego furnasa wejść.
O, o.
Głupi plugin. Ale nie może, może do mojej skrzynki.
Ten na dole się odblokuje.
No, Dyzio się zbliża powoli.
Dobra, ale ty tu...
Będzie szedł, a za nim creeper.
Ale przed...
<laughs>
Nie, przed nim parę creeperów.
Ej, czekaj, czekaj, czekaj. Biegnę do Dyzio, biegnę.
W tym odcinku zobaczymy, jak Dyzio przemierza i ucieka przed creeperami.
Pomogę ci. <laughs>
A ja też chcę tam do
Gdzie ty jesteś?
Po lewej, po lewej, PLamus, po lewej, po
ciebie wejść, ej.
Dyziek, gdzie?
lewej, PLamus, po lewej, o.
A widzę, widzę, już widzę. W moją stronę.
Strzelają do mnie.
Nie, nie w tą stronę. Ej, tu creepery
Gdzie
A, w wodzie
są.
on jest?
szkielety nie trafiają. A nie, myliłem się.
E, uważaj, za tobą, za tobą, rzucie, za tobą, za tobą.
A, creeper!
E! Biegnę, biegnę, biegnę.
Szybko, na moście się zakocha.
O! Masz, uciekaj, uciekaj.
Patrz, patrz, oglądaj. Oglądaj tą
Uciekaj,
Oglądam, oglądam.
walkę.
szybko. Szybko, szybko, uciekaj.
O, świnia!
<laughs> W ogóle nie widzicie tego y, creepera, prawda?
Jedzenie.
W ogóle. <laughs>
<laughs> No.
A ten creeper... E, dlaczego te potworki są jakieś... A, bo on goni go.
Uciekaj, śmieciu. Ja go zabiję.
Wysadź go, wysadź go.
Zabiję go.
<laughs>
Świetny PLamus, uciekaj, szybko.
E, w ogóle my tak się kłócimy o dom, budujemy takie gówno, a tam mamy stojący dom.
Co z tego tam za mało nas jest, Jezu.
Ten dom nas trollował, wiesz o tym?
Tego. A zamieszkaj na drzewie, może was coś zabije.
Wszystko
No, samolot.
O,
zamknęli, nie mogę użyć.
zamknęli. To dolny działa, dolny działa, piecyk.
Samolot nas zabije. E, schodzimy tam? Bo ich i tak już nie ma na co patrzeć.
Nie, ja, ja tu zostaję.
Gdzie jesteście?
A czekaj, Dyziek, Dyziek, mam, Dyziek, mam twoje rzeczy, chodź.
To jest, tu jest bezpiecznie.
O, oddawaj.
E, no weźcie to... No odblokuj to, dlaczego to się samo blokuje, ej?
Oddawaj żarcie.
No nie, bo to taka plugin skrzynkowy, o Jezu, tam twój
O, tu w rogu.
Normalnie, no to same off, nie?
miecz jest. Ech. Dyziek, stój w rogu, tam ci masz, o, o, twoje.
No to wpisz łamane off, ej, łamane off i kliknij. C R move, weź to wyłącz.
O. Weźcie tak samo do tego na piecyk.
Już zrobiłeś to, zrobiłeś?
Zaraz us usunąłem.
Nie zrobiłem, bo mi się zbugowała klawiatura.
<laughs> Klawiatura mu się.
On, on klawiatury nie ma.
A ten programista...
<laughs> On gra na... O, jedzenie.
O jest C
Jedzonko.
Już jest.
Zaraz.
Smacznego.
Remowy.
Jezu, ile ty to piszesz? No.
Masz unlocket, macie skrzynkę, ma, tam są wasze rzeczy. Ja oczywiście wszystko zabiera, co jakby co, nie taki złodziej.
Macie żarcie w tym piecyku głównym.
Hm.
Lol. Ja idę drzewa posadzić, odsuń się, idę drzewa posadzić.
Żarcie w piecyku macie. Tym pierwszym.
Ale to ja też wrzucę.
Drzewa, drzewa sadzić trzeba.
Trochę.
Po, po owce poszedł poszukać zgwałci, znaczy z, wełnę wziąć.
Żeby się przypadało. <clears throat> Nie przyznawaj się, proszę. Wolałbym
Dobrze, spoko.
Tak.
tego nie wiedzieć, wiesz?
Przeżyłbym bez tej informacji.
Dokładnie.
PLamus, chodź tutaj.
Wschodzi nowy piękny dzień!
Nie chodzi...
Gdzie jest cud?
Dzień.
Ja...
Chodźmy go oglądać! Wschód
Gieter, Gieter, chodź mi tu pomóc.
W ogóle,
słońca!
Jak pedały!
jak oni się...
O tak!
Jak oni, jak oni tą skrzynkę spenetrowali, tam już nic nie ma.
<laughs> Double penetration.
Jakie to piękne.
Dzień dobry, wschód słońca, jakie to piękne.
To wcale... Jakie to...
Tu, jak to było? Jak to było? Tu, du, tu, du, tu, du, tu, tu, du, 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 tu, tu, du.
<laughs> Jak ty fajnie spadłeś. The sun go... The sun goes up. The...
O, coś odkrył.
Tu, o fuck, fuck, wyszło lol.
Wow! Odkrył jaskinię.
LOL! Dobra. Ej, daj mi kilo. Rzuć mi kilo.
Eee, masz a, a, Anubisa, masz.
Spoko. E, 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 daj, daj mi pochodnie.
U, wągiel.
Ale bo nie mam pochodni, zrobię.
Idę tam. Ej, bo tu mi nogi, bo ja nogi złamałem, halo.
Nie mam pochodni, więc idę do ciemno.
O, jest żelazo. Fajnie, będę mógł...
Minecraft po mięsku.
Minecraft po mięsku. To jest nowa wersja Minecrafta po żeńsku, tylko po mięsku. Że...
A, nie pada.
<laughs> Cześć, Dyziek, jest tam Anubis na dole?
Dajcie kilo.
Gdzie jest Chaszczu?
Kilo?
Mam kilo, wchodź do mnie.
Na spawnie.
To weźcie
E, no pochodnie.
Daj kilo.
tepnijcie. Nie, mam tylko dwie siekiery.
E, rzućcie pochodnie mi!
Chcesz siekierę? Masz.
Lol, lol, pochodnia, pochodnia, rzuć
No, dzięki, przyda się.
E, zjedz to!
pochodnie, rzuć, rzuć, rzuć pochodnie, rzuć, ja mam
Zjedz to.
Tak, siekierę mam zjeść, no.
mięso.
Nie, <laughs> to zjedz, to oczko.
Rzuć pochodnie, rzuć pochodnie, rzuć, rzuć.
Co za głupek.
No.
Dajcie mi moje rzeczy.
O.
Rzuć mi pochodnie, rzuć pochodnie, rzuć, rzuć, rzuć pochodnie, rzuć,
To chodź do mnie.
<laughs> Skąd mam ci dać
rzuć. Ale to
Dobre.
wziąć pochodnie?
na dole jestem, tu. Rzuć pochodnie, bo tam ciemno, rzuć, rzuć, o, o, rzuć, rzuć.
Ej, dobra, bez orgazmu, proszę cię.
Daj kilo.
<laughs> Ale nie, rzuć, rzuć, co to jest? A to pochodnie, nie, lol, a nie, to pochodnie.
Jeszcze mieć glinę. Nie. A to nie ma.
A w ogóle lol, e, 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 co to?
I kilof.
A dobra, to bije.
E, wziął ten, e, ten plamus, no.
No ja już mam pochodnie, już mam pochodnie.
I drewno.
E, drewno. E, e,
Mam pochodnie.
Dwa.
a chyba to.
Nie, mam pochodnie. Drewna, drewna nie mam, Gietek
Aż tyle.
Ale ja drewno, nie deskę.
zabrał.
Ale nie mam drewna, przerobiłem na deskę.
Gietek zabrał.
Omega.
Gietek szperytowy.
<laughs> Dobra, przerwę na dyskie. O my g. Ej, może znajdziemy coś dzisiaj, czy tylko dzisiaj po jaskiniach sobie pochaładzamy, a potem poszukamy.
<laughs> Lol. O! O! Chodź tutaj! O!
O, lapis lazuli.
Ale nie, <laughs> ale nie, naprawdę, chodź tutaj.
Dlaczego ty masz orgazmy za każdym razem, kiedy coś zobaczysz?
Ej, ej, chodź tu, Gietek, chodź, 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 Gietek, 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 chodź, chodź, chodź.
Boję się ciebie, bo ty masz orgazmy, ej.
Ale chodź, nie. Ale chodź, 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 stań przed i za to spójrz sobie, spójrz, spójrz.
No idę. Uuu! Uuu!
Fuck!
Dzięki.
Ale ty przeżyłeś, ja byłem. Tam są moje rzeczy, idź tam, podnieś.
Nie wezmę ich, zwaliłeś mnie z tego.
Co z tego? Tam jest żelazo, ja zginąłem.
Co z tego?
Co z tego, że mi ci drzewo waliłem?
To, to, przepraszam, przepraszam, to ja z...
Co z tego, że cię... <laughs> Przepraszam cię, teraz to se możesz.
Ale przepraszam, ale nie, przepraszam, to ja zginąłem.
Ten szkielet tam na mnie poluje, jak wejdą mnie...
Popełniłem samobójstwo za ciebie. Lol.
Teraz muszę się stąd wydostać. Ten szkielet na mnie patrzy. On na mnie patrzy.
Ja tam wlazłem jak najlepiej, nie mam kilofa i nie mogę wyjść.
Też lubię penetrować.
Uuu. Ktoś we mnie z góry strzela.
Ale nie, tepnijcie mnie.
What the fuck?
Na fuck what?
Au!
Fuck the what?
E, dobra, dawaj, wychodzimy z tej jaskini. Po, znajdziemy jakąś...
Ja tam już tam lecę, już lecę, znaczy pomogę ci.
No dobra, ale znajdziemy jakąś fajną miejscówkę do osiadłania.
To mamy osiodłonie, znaczy osio...
<laughs>
Osiodłano.
Osiodłaną miejscówkę. Nie, ja chcę taką fajną, jakąś górzystą. Chodźcie, poszukamy.
Tak górzy, to dobra, to będą przygody na...
To wyciągnijcie mnie stąd.
Na równinie wielkiej. Już tam biegnę do ciebie, już cię spenet... no. Ua!
<laughs> Jeszcze idę penetrować.
Ua! Moje rzeczy wziąłeś?
To, to nie biegnij.
Wziąłeś moje rzeczy? Wziąłeś.
No, wziąłem, ale ci ich nie oddam.
Wziąłem.
<laughs>
Ja cię będę musiał cię zabić.
Przez ciebie powiedziałem wziąłem.
Wiem. Zrobię sobie teleport.
Tak, te kliki.
Ale wściekły.
Zrobię sobie teleport jak w Harrym Potterze.
O! Ja z tym kominkiem latam.
Harry Potter? Nie, Diabolo.
Tylko trzeba znaleźć dobre miejsce.
E, coś mnie śledzi.
Idzie do... To nie ja.
Dubi dubi duba, dubi dubi duba.
Ej, weź do góry to.
Plamus! Pan Milusiński!
Ej.
Yeah.
A weź, ile masz życia?
Dużo, ale nie bij mnie. Widzę, że tutaj e, już rozbierasz domek, Alek.
To oddaj moje rzeczy. Oddaj moje rzeczy. Od, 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 oddaj moje rzeczy.
No.
To ty zbieraj domek, a ja mu oddam rzeczy tam kilka, które miał.
No, ki kilofy i żelazo.
To i to.
A tak, świetnie.
<laughs> Zrób to ze żwiru. No ja nie mam twoich kilofów. Ty nie miałeś kilofów. Miałeś jeden.
Miałem kilofa jednego, miałem miecz, miałem łopatę, miałem tasak.
Łopaty nie miałeś.
No łopat nie miałem, ale miałem tasak.
Już chciał wyłudzić ode mnie.
Ale gdzie jest moje żelazo? Osiem miałem, pamiętam. O ty?
Um, nie przypominam sobie takich, takich itemów.
Ja pamiętam, dawaj.
Jestem na powierzchni. Teleport zadziałał.
Dawaj.
Dobrze. Pomóżmy rozbierać domek Alkowi i wyruszamy w przygodę.
O, jestem koło was.
Ja nie mogę, bo mi nie oddałeś siekierki.
No bo nie miałem twojej siekiery.
Ja, ja biorę drzwi, ja biorę drzwi.
Tu gdzieś się świnie z nią.
Ja biorę drzwi, moje drzwi.
E, jesteś ten? Gdzie jest w ogóle Chaszczu w jaskini?
Tu jest, widzę go. Zabija świnie.
Aha.
No, to samo, samo, to samo będzie.
Szuruburu, buru, szuruburu, buru, szurub.
To samo co ze świnią będzie. Lul.
O Boże. Dobra, kopu, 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 kopu.
Czemu zniszczy się pięknie?
Ma ktoś kamień?
Może ono chciało tu zostać?
Może one chciało żyć, a ja je zabiłem.
To.
W sumie tak, fajnie.
Ej, tu jest jeszcze te drewno z domku, weź się zbierz. Gdzie
Dobra, olej to drewno, chodźcie.
O, ale ty...
Ale chodźcie, zbierzmy się wszyscy razem i idziemy tak normalnie.
Kto ma dwie siekiery? Przepraszam, kto ma dwie siekiery?
Gdzie jest Chaszczu, ej?
Idę.
Tepnij go. O i widzę go. O, idzie taki szkielet.
Aż taki chudy nie jest, nie przesadzaj.
Dobra, widzę. A nie, to nie szkielet, sorry. A nie, to jest Chińczyk, nie. Kurde, nie wiem co za skin jest, lol.
Dobra, idziemy, ej. Chodźcie za mną, chodźcie za mną. Chodźcie za mną.
To daj mi kilo.
Chcecie gwałcić. A jeszcze, a gdzie są moje porkchopy dwa?
Porkchopy?
Tak, dwa miałem.
Nie obchodzi mnie to.
Upieczą, upieczą? Dawaj je. Ty zjadłeś.
Zjadłem je, lol.
Nawet nie wiem, jakie pork chopy.
Co to jest? Co to jest? A to to. Eee,
E, to może, e, może jednak na równinach się osiadłamy i zrobimy wielki zamek.
a? O!
Osiodłajmy świnie.
O matka, a skąd? Dobra.
Co wy na to, żeby tutaj się osiadłać?
Nie, ja tu nie chcę siodłać.
No dawać, zrobimy fajne miasto.
Ja chcę mieć górę.
Ty cały czas nagrywasz?
No dobra, to no, dawaj, idziemy.
Lol.
Ten. Chodźcie tam wszyscy, znajdziemy jakąś fajną górę, bo kilka osób chce.
I kilka osób.
Pewnie swoich widzów.
Tak.
Ile on, ja, jakie kilka osób? Nas jest stu pięciu, a tylko ty to chcesz.
Alek też chce.
Pomogę ci.
Ja się zajmę farmą, dobra?
Szybko.
Dobra?
Dobra.
Szybko kop ten węgiel. Tak wolno kop. Nie za to ci płacą.
Dobra, idziemy dalej.
Nie, co to tak mało, lol.
No kop, kop to. No, dzięki. Nie, wziął.
Chodźcie, chodźcie.
<laughs>
Ej, może wypłyniemy w ocean?
Czemu to?
I tak zakończymy odcinek i kolejny będzie, jak już wypłyniemy. Co wy na to? Bo to będzie trwał z y, dwadzieścia pięć minut.
A podniosłem to.
Ej, chodźcie za mną, zrobimy sobie łódki, słyszycie?
Tak, to zakończ, zakończymy to.
Chodźcie.
Jakie sutki?
No łódki sobie zrobimy i popłyniemy.
Ludki! A to ty zrobisz, bo ty zabrałeś moje drewno, pamiętam.
No dobra, to ja zrobię wam łódki. Ile łódek? Sześć, tak?
A ja mam, ja mam ten crafting table, trzeba rzecz już dobra.
A ja też mam.
Fuck you.
A ma ktoś ten, jak to się nazywa, motykę?
Po co ci?
Nie, bo tutaj nie ma żadnego robienia.
Lol, po co ci motyka?
Teraz, nie wiem po co. Łap.
Mam wszystko, co trzeba.
I tak zakończy... No,
Dawaj!
Do pracy
no już, chwila, bez, bez spiny, ziom.
Ty ma w ręku, a...
Jeszcze Chaszczu tu masz.
W ogóle Chaszczu przez pół odcinka go nie ma, nagle. O, jestem.
Alek, masz tutaj. Za tobą.
Dziękuję.
Ja tu już mam prawie cały ekwipunek ten, rzeczy, to wiesz.
W sumie nas jest pięciu, a ja zrobiłem sześć. Ktoś ma dwie, ależ burżuj.
Ja mam jedno.
Ja mam dwie.
Mówiłem, że burżuj.
Płyniemy! Za mną!
Dobra, <clears throat> to myślę, że na tyle na ten odcinek.
Piraci!
Subskrybujcie, komentujcie i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.
To może mamy płynąć.
Samo u mnie, lol.
No dobra, to zakończę płynąc, ale już możecie się żegnać.
Ja się nie
No
Na razie.
żegnam.
cześć.
Ja zawsze jestem.
Nie wychowali mnie, ja się nie żegnam.
<laughs>
Okej, to trzymajcie się.
I następny odcinek zaczynamy długą podróż.
Płyniemy. Ku przygodzie!
Nie, rozbijemy się.
Ku
Dan, dan, dan.
Dobra, na razie, trzymajcie się.
przygodzie!
Pa, pa.
Ku przygodzie!
No cześć.